Bum, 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 szczytówka się przekręciła. <laughs> Cześć, cześć. Ja już wiem, co ja robię. Tu. O ty kurde gnojku. Ale mi się wyśliznął. Dobra, spokojnie. Tyle podniósł spławiczka, dosłownie dwa centymetry, trzy. Jakbym nie zaciął, to by z tego nic nie było. Jakbym nie zaciął, to by z tego nic nie było. Buźka. <laughs> Piękna sprawa. Tu, tu jest ręcznik, ale nawyk. Dobra. To jest to. Kurde, prawie godzinę nie było brań. Z rana złapałem cztery leszcze, dwa wypuściłem. Takie malutkie całkiem. I co? Potem jednego dużego, gdzieś tak w ciągu godziny. Już. I wtedy co się stało? To jest mój. Widać makaronik, nie? Pyszny. Pyszny. Gdzie ta wędka? Tu jest. Pyszny. Super sprawa. I śmigamy tam daleko. Czy nie daleko? No spokojna woda jest flauta, to można daleko, to prawda. Bo widać każde pyknięcie. Wtedy. I wtedy co? Spławił się tutaj za spławikami z dwa trzy metry, nieważne, blis, bliziutko, metrowy, co najmniej metrowy szczupol. Przepiękna bestia. Cały grzbiet było widać, wszystkie płetwy i ogonem tylko tak cichutko fajnie to zrobił. Jakby to był jakiś potwór. <laughs> Widok niesamowity. I od razu, a jest ta godzina dziewiąta, to już wiem doskonale, o tej porze one, te wielkie wszystkie schodzą na głębinę do dna i tam się dobierają do moich leszczy. Przepłoszą wszystko. Nie będzie żadnych brań. To jest wypraktykowane z wielkich jezior, co łowiłem przez czterdzieści lat na dużych jeziorach, różnych tutaj w naszej okolicy. Zawsze o tej porze roku było to samo. Zawsze. Pięknie brały leszcze. Miałem dwa, trzy razy sobie podsypane, pięknie brały leszcze. O świcie, o No, o świcie z rana pokazały się dwa, trzy szczupole w spławie. Tak robią. Tak się spławia jak leszcz, tylko że on wystawia tylko tyle grzbietu i idzie w ten cały grzbiet, całe jego ciało po całej powierzchni się uff, przewala. Widok niesamowity. Ale już wtedy wiem, że przed dziewiątą będzie koniec brań. I tak było teraz też. To się powtarza dziesiątki lat. One schodzą na dno. Czyli czas zrobić żywcówkę. Nie, spinningu nie będę robił, bo spinning strasznie mi, mi jest skuteczny, nie mówię, że nie. Taka guma, bo też złapałem takiego jedenaście kilo szczupaka na taką wielką gumę. Potężną systemikiem. Na szczyt nieduży, na, na, ten na piętnastu metrach. Ale to byłem tylko typowo na szczupaka w, w, w tych w okolicach moich, moich łowisk podnęconych na leszcza. I kurde, muszę przymnożyć spinning. Ale spinning bardzo płoszy, bo one, one często idą za, czy to będzie blacha, czy guma, czy coś i nie uderzają. I przepłoszą wszystko. Jeżeli ja jestem nastaw-, jeżeli mam wędki zastawione na spławik, na leszcza, na leszcza, na płoć. Dlatego w takich sytuacjach zawsze miałem teraz, no czas zrobić żywcówkę przy burcie na, na podlodową wędkę. Mówiłem sobie żywca, ale musi być płoć. Musi być taka płoć, albo taki jak dłoń leszcz minimum. Wtedy, wtedy ten duży uderzy. I inaczej nie ma szans. Na żadne, na żadne wymiarowe płotki nie uderzy, jego to nie interesuje. To mówię pod... Nie chcę liczyć na przypadki, bo to robiłem dziesiątki lat. Przepraktykowałem. Nie było to, że, że za każdym razem i miałem, i miałem szczupola wielkiego. Nie. Nie, to się, to się trafiało, nawet jak byłem codziennie na rybach, codziennie przez tydzień, to jak się trafił jeden, dwa, to była góra. Po co inaczej, kurde, jak to były metrowce. <laughs> dziewięćdziesiąt metr. Niesamowite to jest. Czyli czas robić żywcówkę i się zmierzyć z tym wszystkim. Będzie zabawa jak jasny gwint. No to lekko podnęcone łubinem. Tutaj to miejsce, tutaj przy chacie z tyłu chata jest zaraz blisko i wtedy tam na tej głębinie na jedenastu metrach. Raz tam już byłem, ale nie było efektów. Jeden leszczyk tylko wziął, czyli one się kręcą jeszcze tutaj bliżej brzegów na siedmiu, ośmiu, dziewięciu metrach max, max. No tu jest, jest promenada, bliziutko. Z pięćdziesiąt metrów od brzegu.
Ale ja nie muszę być codziennie. Naprawdę, jak już mówiłem, ważne, że mam to, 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 łubinek, kochany łubinek o tej porze roku. I siedzi. Teraz mniejszy, ale fajnie. No, taki mały chyba nie jest, a nie, a dużo mniejszy od tego co było. Nieważne. Ważne, że lufa była, też tyle podniósł tylko. No, malutki. No malutki. Pięknie cieszę. Pokaż się, jak się chlapiesz, kolego. <laughs> Fajna sprawa. Tu jest takie dziewięć metrów, dobre. Ale uwierzcie mi, pod Bogiem, to robi tylko i wyłącznie łubin. Tak jest. Chodź maluszku, później cię wypuszczę, albo od razu z drugiej strony pokaż. Buziaczka dasz tutaj. Idź od razu tam. Tak szybko, taki, taki mały tak szybko nie zejdzie aż do dna, bo nie, bo nie zdąży sobie po prostu wyrównać tego ciśnienia. Musi to robić stopniowo. Spieprzy gdzieś tam. W sumie nie musi schodzić. Coś się działo z nim nie tak, był na haku. Zaraz jeszcze o tym łubinie trochę, bo dużo o tym mówiłem w ostatnich filmikach, ale chcę o tym mówić, bo to jest ważne, bo naprawdę nie chcę nikogo do niczego namawiać. Broń Boże, a ani, ani przekonywać. Ja mówię tylko o swoim własnym doświadczeniu. Od jejku. Siedem lat miałem gdzieś tak, jak pamiętam te stare, stare zdjęcia. No, czyli już kurde sześćdziesiąt lat ja z kijem latam. O matko. W ogóle tego nie żałuję, bo nauczyłem się wszystkiego sam. Bez książek, bez filmów, bez, bez internetu. To, co dzisiaj robię, to mi nauczyła natura. I nikt mnie nie przekona, co teraz przekonują wędkarzy, że w zimnych porach roku trzeba sypać malutko i bardzo drobno. Żeby co? Żeby ryby nie przekarmić. A jeszcze jak ktoś powie, że jak ja sypnę kukurydzy, bobiku, łubinu, duże ilości, ryby tego nie zjedzą, to będzie leżało i skiśnie i zatruwa wodę. Skąd wy macie takie teorie? Nikt z was tego nie sprawdził. Nikt. Boże, proszę was, sprawdźcie sami. Pewnie, że się nie da za, <laughs> za pierwszym razem. Ja dziesiątki lat, wiosna, lato, jesień, zima, sypię takie grube zanęty. Teraz sypię łubin.
Bo jest mniejszy, mniej syty, mimo że ma bardzo dużo białka roślinnego, mniej syty jak kukurydza, która zapycha bardzo mocno jelita, bo robi się z tego miazga taka z kukurydzy, jak ryba, ryba to, to trawi, zgryzie trawi, robi się miazga. A z łubinu nie zrobi się miazga. On będzie taki, ona, ona go zgryzie zębami gardłowymi i zrobią się takie jak kaszka. I przeleci przez jelita. Ale zarąbiście jej smakuje. Białko zostanie, z białka ona będzie się, się cieszyć jak jasny gwint, bo będzie rosła do tego. To wam każdy zawodowy hodowca powie. Ryb, hodowca ryb, co to jest łubin. A jeżeli... <laughs> Ojejku. To jest proste też, żeby... Yy, no dobra. To, to jest proste też, <laughs> żeby ryby... Jak już macie taką wiedzę, na pewno nie praktykę, wiedzę gdzieś tam z internetu, z internetu, że, że można ryby przekarmić czymś takim, to wiecie, co tu można zrobić? Nawet do tych, do tych sypkich zanęt. Wystarczy kupić w sklepie spożywczym całą kolendrę, nasiona całej kolendry. No. Albo ją zmiażdżyć, albo stary młynek lekko zmielić, leciutko. Jeżeli do drobnej zanęty, można drobno. Jeżeli do grubej zanęty, tylko, tylko leciutko, bzz, starczy. Tak żeby były ćwiartki, jedna ósma ziarenka. Buf, to ma zapach wtedy. I to dodajcie do zanęty. Widzicie, jak ryby będą potem srały? Kolendra tak czyści, jak jasna cholera. Kto tego nie sprawdził jeszcze, to wam gwarantuję na, na milion procent na własnym przykładzie. Jak idziecie na imprezki wielkie, na, na wesela, albo jak święta macie, bo w których się nic nie robi, tylko się je. Zawsze mam ze sobą <laughs> całe ziarenka kolendry kupione w sklepie spożywczym. Wlewam do garnuszka tyle wody, wsypuję tam, wsypuję tą paczkę, delikatnie podgotuję na małym ogniu i zostawiam to. Kilka minut. I zostawiam to, aż lekko ostygnie. Przecedzę i tą herbatę, ten wywar wypij sobie. Wszystko ci wyczyści. Tak samo z rybami. Daję słowo. Milion razy to sprawdzałem, jak one srają, kurde, kolendrą moją. Razem, razem z zanętą, razem z łubinem, razem z kukurydzą, razem, razem z, z, z makaronem, z bubikiem, z tym wszystkim, co ja sypię. Dosłownie.
Łubin jest niesamowity na tą porę roku. Jesień i zima też. Też. Ja pod lodem też go sypię. Serio. I wcale nie mało. Wiem, co teraz powiecie, że jest zimna woda, ryby mają, fachowo to się nazywa spowolniony metabolizm, czyli, czyli wolniej trawią, takie jedzenie zalega im i, i nie żerują. Teraz jak, jak wędkarz sypnie dużą ilość zanęty, a już nie daj Boże grubą, ryby się najedzą i odpłyną i nie będzie. Jezioro Przeleskie ma dwadzieścia hektarów. A tam z hakiem. Dobra, mniejsza o to. Tu pływa minimum kilkanaście ton ryb. Minimum, jestem przekonany. Samego leszcza to jest około dziesięć ton na pewno. Teraz, teraz zobaczcie karpie. Małe, średnie, wielkie tu są. Płocie, krąpie. Grube krąpie są, ale się spławiają. Grube krąpie są. One się skupiają o tej porze roku. Już nie mówię, już nie będę mówił o lecie, o tym, o tym pogadamy o wiośnie na wiosnę i, i latem. One się skupiają w tej chwili. Stada. Przed zimą, przed zamarznięte. Nigdy nie stoją w miejscu, gdzieś tam sobie wiszą. Ona, ona się nażre, powiedzmy, sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset ryb się nażre i stoi w miejscu. Niesamowite cyfry, nie? Tu mam jakieś kilo, nie, może z półtora, dobra, tego łubinu. Wyobraź sobie, jak one, one krążą ryby. Płocie, leszcze, płocie, każdy w innej warstwie wody. Jak wyczują jedzenie, wszystkie schodzą na dół. <laughs> Takie półtora, dwa kilo, trzy kilo takiego łubinu, jak w tym miejscu przypłynie. Ja nie muszę ich łowić na wędkę, bo one nie muszą trafić nawet tam, w tę moją przynętę. Dlatego makaronu ja mam dużo mniej, żeby, żeby trafiły, trafiły wcześniej. To, kurde, to takie wiaderko to jest na, na kilkanaście minut, kilkadziesiąt. Się najedzą? Te, które łykną, to się najedzą. I, i popłyną dalej. Na, na pewno to nie będą stały. Za nimi płyną następne, następne, następne. Co to da? Takie wia... No, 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 no. A to nie branie, to luz się robi na żyłce.
Zawsze pierwsze będą, zawsze, w naturalnych jeziorach mówię, zawsze pierwsze będą małe ryby. Czy to będziesz łowił z brzegu, czy z łódki, czy, czy, czy na federa, czy na, na, na spławik, czy na, nie wiem na co, na sprężyny, Bóg wie na co. Zawsze będą pierwsze do zanęty przychodziły. Obojętnie jaką będziesz miał zanętę, obojętnie. Czy to będzie gruba, bardzo gruba, czy to będą takie pelety siedemnastki jak ja mam, czy osiemnastki z Prowena, czy to będzie drobna zanęta sklepowa, ta taka kupelista. Zawsze pierwsze będą małe ryby. Zawsze. I one jak wpadną, to takie dwa kilo tej mistrzowskiej zanęty to mają wysprzątane w kilkanaście minut. Max. Max. I się rozpłyną, nie ma ich. Po co tam będą siedziały? To ich już nie będzie interesowało. Będą, jeszcze może jakiś zapach zostanie, będą krążyć. Przede wszystkim, jeżeli ktoś myśli, że przyjedzie na takie naturalne jezioro, czy to jest jezioro Przechlewskie, czy to będzie jakieś inne, całkowicie inne wielkie jeziora, małe, średnie, jeżeli myśli, że zarzuci, rzuci jakąś mistrzowską zanętę i będzie łowił tylko i wyłącznie takie ryby, leszcze, karpie, nie wiem co jeszcze, liny, to niech jedzie naprawdę na stawy hodowlane. Bo tutaj to jest nierealne. To mówiłem już wiele razy i będę powtarzał. Młode ryby zawsze będą pierwsze przy tym. Zawsze. Zawsze pierwsze będą w zanęcie. A jeżeli nie, nie trafię w dobre miejsce, to się nie doczekam dużej ryby. No i wtedy jest narzekanie, że to gówno jest w tym jeziorze, nie? No, po prostu brak wiedzy, brak praktyki, własnej praktyki, tylko, tylko wiara, co jest napisane na opakowaniu. O, drobnica, widzicie? A dopiero co trzeci raz już, już podsypałem łubinem. Nawet w miejscach, gdzie jeżeli ja już znam, gdzie nie tylko gdzie pływają, ale gdzie żerują i na czym żerują stare ryby, to jeżeli ja im sypnę moje zanęty, łubinu, kukurydzy, bobiku, czy tam czegokolwiek tych grubych, one tego nie znają, nie przypłyną w ciągu jednego, dwóch, trzech dni. Mimo że tam będą się kręciły w okolicy. Nawet w tych miejscach przyjdzie drobnica pierwsza.
Ale żeby, żeby te duże posmakowały moją zanętę, to ja muszę jej mieć, mieć wsypane, kurde, naprawdę, naprawdę dużą ilość. Żeby, ta, żeby nakarmić tą drobnicę. Żeby nakarmić średnie, większe ryby. Żeby się doczekać okazu. To jest dla mnie, mówię o sobie, to jest moje prawdziwe wędkarstwo. Jeżeli mi to od prawie, no sześćdziesięciu nie, bo wtedy jeszcze tam tym jako siedmiolatek nie łowiłem takich ryb, nie miałem sprzętu nawet, tylko, tylko kije na brzegu wycięte z leszczyny i szczytówka z jałowca. To było takie fajne, że jak zarzuciłem, tak, tak wpadłem do wody razem z tym, bo ten kij był tak ciężki. Ale to się pamięta, to jest, to jest fajne. Ale na pewno pięćdziesiąt lat temu już, już miałem dederowskie spinningi i, i nawet, nawet dederowski kołowrotek. I to już było coś. I już wtedy miałem zakorzenione, że ja chcę łowić duże ryby, muszę grubo sypać. I to mi zostało do dzisiaj. Grubo, tłusto i dużo. I nie zmieniam tego. Od tylu lat tego nie zmieniam, bo to działa. Naprawdę, mnie osobiście nie interesują ładne, piękne opakowania zanęt i tam, tam pokazane takie ryby, twarz mistrza, mistrza świata. Mnie nie obchodzi, naprawdę. Mnie obchodzi to, jaka tu jest głębokość, w którą stronę, w którą stronę idzie spad, czy na zachód, czy na wschód, czy na południe. Ja sobie na takiej wodzie poobserwuję, gdzie się ryby spławiają, gdzie jakie bąble są. I jak dzisiaj nie złapię, <laughs> no to może jutro. Jak nie jutro, to za tydzień. Jak nie za tydzień, to może za dwa tygodnie, nieważne. Ale ile ja się nauczę przez te dwa tygodnie, przez ten miesiąc. Ja pierniczę. Ile wniosków powyciągam. Jak wyobraźnia chodzi, pracuje. Nerwy też są czasami. Bo się, kurde, tak jak dzisiaj przespławik, przewalą ją, kurde, potężne potwory. A tu figa z makiem. Dzisiaj mi szczupak wlazł. Godzinę był cisza, totalnie żadnych brań. Z rana było, było fajnie. I kicha. Jeżeli mi się coś sprawdza od dziesiątek lat na, na wielu, wielu wodach, bo najdłużej łowiłem na wielkich wodach. U nas w okolicy, Szczytno Duże, przedtem jeszcze jak mieszkałem w Czuchowie, to jezioro Szpitalne, jezioro Łazienkowskie tak zwane, to są te, te jeziora urzędowe. Tam obserwowałem też rybaków jako dzieciak. Nawet na materacu pływałem za, jako gówniarz z podstawówki za rybakami.
Jak zbierali pupy, jak, jak wyciągali siatki. Jak widziałem, kurde, wielkie okonie, takie, kurde, molek, ja nie, nie wiem, kurde, po kilogramie. Myśmy je wtedy łowili tylko i wyłącznie na kawałki rosówek. Dosłownie, największe okonie. Tak. Na łubin mam złowione na, na jedno ziarko, o kurde, no dobra. Na jedno ziarko łubinu mam złowione swojego największego lina w życiu. Lina sześć kilo. Było zanęcane łubinem, jasne, że tak, nie powiem, że nie. Powiem skłamał. Tak, łubin jest świetny. I to było też w zimnej wodzie wiosną. Też w okolicznych tu jeziorach. No, to jest takie piękne jeziora, rynna, tu jest tego od cholery. Tu jest rynna ogromna, jezioro długie, z krystaliczną wodą, na Płaszczycach, nasza kochana gwiazda. Gdzie tam? No patrz, o, jakie lufy były ładne. Tam złowiłem tego lina. Ładnych parę kilometrów rowerem jeździłem z wędkami na plecach. Zanęcałem ziemniakami, kostką ziemniaków półtwardą, z łupinami w całości, w całości gotowane i łubinem. Tak łowiłem i łowię do tej pory największe ryby mojego życia. Na wielkich jeziorach. A teraz tu, tutaj u siebie na podwórku, na jeziorze Przechlewskim. I ci wędkarze, którzy tutaj przyjeżdżają i biorą ode mnie kukurydzę latem, grube pelety, wcale tego dużo nie biorą. <laughs> Łowią przepiękne ryby, potężne. I w ogóle białych nie używają. To ciekawe, nie? Ja też nie mam w ogóle. Nie ma takiej opcji, żeby przekarmić ryby. Nawet takim łubinem, a tym bardziej już takim, takim kochanym peletem. Czym grubszy, tym lepszy. On jest niesamowity. On już tutaj od wilgoci, bo, bo wczoraj mam zrobione, o, jak puszcza. I to jest pyłek, to jest taka mąka. Drobniutki, zmielone wszystko. Mączka rybna, jeszcze dodatki kurze paszowe są. To tym, z tym sobie drobnica nie poradzi. A wszyscy wiemy, jak, jak drobnica wpada do zanęty, to jest kocioł. Ale one alarmują wszystko dookoła na, na długim dystansie, w niektórych, w niektórych wodach nawet na dwieście metrów. Tak, dosłownie.
I z tym sobie nie poradzi żadna mała ryba, żadna średnia ryba. Czym grubszy, tym lepszy. To się rozpuszcza z dwadzieścia godzin w zimnej wodzie. Nie odejdzie od tego ryba, bo to jest naturalne, mm, naturalne białko. Nam to śmierdzi, im to jest normalnie tak potrzebne, szczególnie teraz, jak jasna cholera. Nie odejdą od tego, aż się nasycą. A kiedy się nasycą? Szybko, jak tego zostanie połowa. Bo będą kulać to po dnie, ryć, widać po bąbelkach. Czasami takie kulplace wyskakują drobnych bąbli, a za chwilę buch, takie banie wyskoczą. Kurde, murek jak pięść. To już wiem, co tam się zbliża. I to już wiem, co mogę założyć na hak, bo robi się cisza w braniach drobnicy, tak jak teraz były dwa brania, dwa brania puste, czyli grubsze odeszły, dwa zapałem takie, takie ładne leszcze. I teraz podeszła drobnica, grubsze odeszły. Co ja mam zrobić? Walnąć teraz po prostu, żeby tą drobnicę dalej nasycić. Jeszcze sobie zawołam cip, cip, cip. I jest pięknie. Drobnica wpada. Ole tam się wypierdoli. Przepraszam, karp wyskoczył cały. Ale kolos. Co tu się dzieje? Co tu są za ryby? Ja zaraz kończę. Idę otworzyć sklep, robię żywcówkę. I pod lodówkę. I będzie się działo. Będziemy nagrywać na nas. Nie bójcie się naprawdę. Używać grubych zanęt o każdej porze roku. Naprawdę. Fajnie, to ma być syte. Naprawdę to ma być syte. Ma nasycić małe i drobne ryby, które odpłyną sobie dalej, bo, bo one muszą to trawić, a teraz będą trawiły bardzo długo. Ale tutaj będę, będzie leżało, dalej będzie pelet leżał, dalej będzie łubin leżał, będą przychodziły. Jak ja nie mogę jechać dwa trzy dni, będę wiedział, bo teraz nie będę mógł jechać. Jutro święto Niepodległości, dzisiaj dziesiąty jest. Potem w środę muszę jechać do, no niestety, do szpitala zarejestrować się na drugą operację, nieważne, to nie ma znaczenia. I wiem, że nie wiem, jaka będzie czwartek pogoda, piątek nie patrzyłem, jak nie będzie wiatru, ale w każdym bądź razie jutro przypłynę, walnę sobie kulę takie wiadro z piętnaście kilo łubinu, rozsypię szeroko i już nie muszę w tym tygodniu nawet przyjeżdżać, bo one się będą tu kręcić i mają się kręcić. I tak będzie, bo tak było dziesiątki lat i tak robię do dzisiaj. A jeżeli coś się sprawdza, czemu mam to spieprzyć i nasypać mąki? Do zobaczenia. Niedługo będą jeszcze większe ryby, jeszcze fajniej. Pa, pa.